Siemaneczko, witam was, czwartkowy poranek, piękny, słoneczny. No i witamy go kukurydzą. Mielemy ostatnie tony. Po prostu w poniedziałek skończyły się rękawy i dzisiaj po prostu jadą dalej na usługę na moim terenie i po drodze mi jeszcze te parę ton dokręcą. Ogółem co? Widzicie, że rękaw trochę większy. <laughs> No bo u tamtego klienta idą te średnie rękawy. No i wiadomo, że to jest kłopotliwe przerzucić ten tunel z... Bo to trzeba nie tyle, że rękaw przełożyć, ale trzeba i tunel do tej pakowarki, żeby inna średnica rękawa szła. No to właśnie na tej podstawie się skusiłem na ten większy. Zobaczymy, może w przyszłym roku już będą tylko te większe. Na pewno on będzie wygodniejszy w wybieraniu łyżką. A czy nadążę wybierać, to się okaże. Także eksperymentalnie tak teraz na ten sezon jesienny, wczesnozimowy. Taki większy będzie rękaw. Gdzieś tak około 25 ton w niego zapakujemy. Ogólnie co, no jak nie wejdzie, bo to taki obrzynek mieli wziąć, jak się w razie nie zmieści, to resztę zmielamy na gromadkę, folią przerzucę i będzie na bieżąco do zadawania. Także tak to myślę, chyba że naprawdę dużo nie wejdzie, ale wątpię w to. Bo tutaj podobno na metrze to 2,5 tony materiału. Czyli gdzieś tak plus minus na półtora tygodnia ten metr by wystarczył, byśmy się posuwali z zeskarnianiem. Także myślę, że to chyba grzać się nie powinno. A jak wyjdzie, zobaczymy. No sorry za mój głos, ale robię co mogę ogólnie. A dziadostwo nie chce puścić. No i cyk, jeszcze ostatni przyczepka i a ja tymczasem po brakujący towarek przykotłowałem. No i dobra, ogarnięte co miałem ogarnąć, teraz mogę w końcu zająć się konkretnymi rzeczami. Dzisiaj już koniec miękkiej gry, koniec luzu i zabieramy się za akcję gnojowica. Resztę powywozić. No tak myślę, że koło 15 beczek to na pewno będzie. Także dziś i jutro mam nadzieję, że uda mi się z tym uporać. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie szło. Ambicje są duże.
Tylko czy sił starczy? A i szykuje się niespodzianeczka jedna kolejna. <laughs> Nie, nie zdradzę co, ale będzie ciekawie. Także lecimy najpierw z robotą, później zobaczymy, jak to wyjdzie. Schemat działania jest niezmienny, czyli NK robi zamieszanie, mała waltra, a duża waltra będzie to sprzątać. Te zamieszanie, dobrze, trzeba tu przodek włączyć, żeby ładnie podjechać w tym gipsie. O losie. No. Właśnie. Poprzednio jak pokazywałem, gdy czepiam, to było dużo pytań, czemu kulę wkładam razem z ramionami, nie najpierw ramiona, potem kulę. Znaczy nie, najpierw kulę, później ramionami chwycić. To z tego prostego powodu, że ramiona aż tyle się nie opuszczają, bo ciągnik stoi przodem w dole i się uniosły, no. Taka dźwignia nastąpiła. Dobrze, trzeba założyć czapeczkę i podczepiać. A, co nam tu potrzebne? Tam zawleczki są, zawleczki są. Czyli wszystko mamy, co niezbędne. Chociaż dzisiaj sobie rozmieszam i beczkę podepnę, to już jutro będzie z górki. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ojejku, niefajne tu te czepianie. Muszę podebrać tej skarpy w końcu łyżką, żeby się normalnie czepiało. Albo podwieźć ten dół. <laughs> Dwie opcje. Aj, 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 tu to trzeba cofnąć w tył. Bo nie pasuje. Dobra, let's do it. Spróbujmy na 1000. A, szarpnęło jak reksio szynką. Idzie ta robota. Dobra, teraz można czepiać beczkę. W międzyczasie. Tak patrzę na tą dłuższą kiełbaskę. Znaczy dłuższą, grubszą. I mam chęć na przyszły rok już przejść całkowicie na ten rozmiar. No bo to się będzie zajebiście brało. Łyżką. Pyk, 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 podjeżdżasz. Ciach.
Nie trzeba będzie tyle łopatować. Podobuje się mnie taki pomysł. No i dzisiaj wyszło, podsumowując, 11 metrów, 2,5 tony na metrze, czyli jakieś 27,5 tony jeszcze dorobione. Także mam grubo ponad, no trochę ponad 160 ton w rękawy nabite. Także zapas jest. Jakby nie licząc, można nie żałować CCM-u na krówki. A fajnie, bo się akurat cielą w tym okresie, to można będzie wykorzystać. Dobra, ja lecę na obiad, potem obrządek na filii. No i można będzie brać się za Celebration of Święto Szambiary. Takie małe święto, zakończenie sezonu, którą mamy godzinkę, o już 14:29. Ja pitole. To dzisiaj ja całe nic wywiozę. No i witajcie na drugiej zmianie, można tak powiedzieć. Teraz zaczynamy wieczorne wywożenie. Ostateczne, już mam nadzieję. Ostateczna potyczka w tym roku z gnojowicą. Poobrządzane, popodgarniane krówką. Także jest cacuchno, można sobie spokojnie brać się za wywożenie. Wcześniej ciągnik tak gdzieś z pół godziny mieszadłem pokiełtał, teraz gdzieś tak z 10 minut już kręci. To akurat nabiorę jedną beczkę i go już wyłączę. Później sobie przyjdę tylko odepnę, bo jednak tak nieswojo bym się czuł tak go zostawić tu za oczami z tyłu na całą noc. Wiadomo, licho nie śpi, także sobie tutaj kiełta mieszadełko. Nie wiem, może szybko odepnę go. O, to już by było cacy, później bym tylko przyszedł i go zabrał. I jutro podłączyć na te parę minut na koniec, pod koniec, jak już ostatnie beczki będą, żeby się ładnie wzięło. Zaraz tu ośkę rozblokować, o, żeby ładniej w zakręty nam beczułka wchodziła. I dymamy, dymamy te szambo pootwierane mam, nie zamykałem tym zaworem, bo już mało jest. Akumulator do wyjęcia będzie i niech będzie otwarty zawór. Ten od stacji dokującej, a tylko głównym przymknę. Wystarczy, jak gilotynką zasunę na zimę, bo później trzeba będzie ubrać znowu akumulator nienaładowany i znowu czekamy na wywożenie, a tak sobie wyjdę ręcznie, zamknę, otworzę najwyżej parę beczek, jak trzeba będzie. Fajnie, kurczę, parę dni pogody nam dzisiaj szczególnie i wczoraj obeschło trochę wszędzie. To od jutra znowu ma chyba coś padać, także no ta pogoda to jest dramat tej jesieni, no ale listopad to w sumie nie ma czego za bardzo oczekiwać.
Od tej pogody, że tu będzie ciepło i słonecznie. Aczkolwiek przydałoby się tak z 2 tygodnie takiego słoneczka jak dzisiaj, to by przyjemnie się pokończyło wszystkie prace, które mamy do dokończenia. Nie, no nie wiem, no są szczęśliwcy, którzy już zakończyli roboty na ten sezon, no ale mnie ta ziarnówka przytrzymała z tym wszystkim. No i dodatkowo wiecie, z tym remontem też to wymusza dodatkowych zajęć i dodatkowych obowiązków. Zaraz wam zmontuję film z wczoraj, wrzucę, żebyście mieli podgląd na sytuację, co się w środę działo. No a ten może dzisiejszy wrzucę w piątek rano, żeby jutro rano, żeby już wrócić do ciągłości, do daily. Aczkolwiek tutaj co do 1000. odcinka to coś się kroi ciekawego. Nie wiem, czy nie będę musiał trochę przystopować z tymi vlogami, z tego względu, żeby wyrobić się z niespodzianką na 1000. Zobaczymy, czas pokaże, nie mówię nie, a na zaczepie jeszcze trzeba trochę opuścić, żeby amortyzowało. Szyby zaparowane, panie majster, tak to się nie robi. I za daleko. Tyle przestrzelić, panie. Włosów nie ma i ciężko trafić. Tyle w temacie. <coughs> Ojejku. Żeby kurczę ta choroba minęła, to już ja bym mógł duć oporowo, całodobowo. Pyk. Chyba teraz będzie jo. No, tylko lekko do tyłu. A jeszcze ośkę zablokować, bo podjedzie menda w drugą stronę. To czemu nie chcesz jechać? A otwieramy zaworek, przerzucone na ssanie i pompujemy beczułkę. O, na 1000 wałek jest, trzeba będzie przełożyć. No ale nic, to po napompowaniu. Po zbierajce jeszcze został WOM ustawiony na 1000. Także lecimy, lecimy. Gadu, gadu, a ja już czwartą beczkę naciągam. <laughs> Się człowiek nie leni dzisiaj na wieczór. I tak prawdę mówiąc, to jak czwartą wyleję, to będzie 1/3 pola mniej więcej za tego cona, także powiem wam grubo. Nie nagrywałem, zaraz wrócę, zobaczycie jak to na polu się leje, bo chwilę z chłopakami Pomost 247 sobie pogadaliśmy przez telefon, no głównie z Łukaszkiem, tam Michał obok też coś podpowiadał, także pozdrawiam chłopaków, sympatyczni ludzie.
Żeśmy sobie trochę pogaworzyli o wszystkim, taki moment dobry, oni w trasie, ja w trasie. Także tak to gadka szła. Jakbym się zawziął jeszcze te 2 godzinki, no do 21 myślę, to bym te pole 4-hektarowe bliziutko przy domu zalał. <laughs> Także no, można trochę gnojawy nawozić tą beką. No, to bym dzisiaj połowę gnojowicy wywiózł. <laughs> I wieczorkami można, kurde, roboty podegnać. No ciekawy, ciekawy bajer. Podoba się mnie taka robota. Tak jak mówiłem, no ja lubię z tą gnojawką robotę. Nie wiem, ja tak liczę, że z 15 beczek będę miał, ale żeby się nie okazało, że mniej. No może aż tak źle to nie będzie. Ciężko wyczuć, cholera, ile tam jest. Latarką niby człowiek świeci, ale to i tak całe nic widać. Trzeba byłoby drabinkę przynieść, podstawić i wtedy dobrze zerknąć, bo z tego mieszadła to tak ło. Idzie to, bo idzie. Ogólnie film zmontowałem, przesyła się nawet. No już połowa się prawie przesłała. Także dzisiaj znowu o ludzkiej porze, ale mówię, ten dzisiejszy chyba wstawię jutro rano, <coughs> żeby wrócić do ciągłości, ojejku. Mnie ten kaszel męczy, katar męczy. Pocę się jak mysz. Dzisiaj to już tragicznie powiem wam, że byle gdzie coś się poruszać, to zlany potem. Straszna jakaś ta choroba, wirus przyszedł, nie mam pojęcia skąd, jak i gdzie. Ale to najprędzej dzieci z przedszkola przyniosły. No one tylko przyniosą, przeniosą, a starzy chorują. Będziecie mieli dzieci w takim wieku przedszkolnym, szkolnym, to zrozumiecie. No ci, co mają albo mieli, to wiedzą, na czym to polega. Cały ten łańcuszek chorób wszelakich. Także o, czwarta beka naciągnięta. Jutro też chyba bliskie będę wożenie robił dalej tutaj też przy domu działka to 5 hektarów i nie ma co tutaj miękką grę robić, tylko trzeba wywozić. I reszta rozrzutniczek i jazda. Ale rozrzutniczek to już do Enki będzie podpięty. Właśnie dlatego chcę pierwsze powywozić sobie gnojowice. Wtedy rozepnę zestaw już waltrę dużą pod bezorkowca. Podepnę co nawiozę, pyk, przemieszał, pyk, przemieszał. I na koniec miesiąca resztę Oj, chyba wystrzeliło zaworem bezpieczeństwa. No ale nic. I tak beczka do mycia. Więc czy uchlapana mniej, czy bardziej jedna robota. Pyk. Jeszcze się zastanawiam, czy ją nie powywozić gdzieś na jakieś mniejsze działeczki. Albo gdzieś większej zacząć. Przerzucić tę pompę. Tak na bieżąco z obory i dopiero od grudnia pompować do zbiornika. Chociaż w sumie już tam kurna ile? 6 beczek w to czy w to, to chyba trzeba wreszcie zamknąć temat i zacząć żyć, wrócić do życia, wam powiem. Bo październik cały napięty i listopad <laughs> też bez wolnego, cały czas opór. Jeszcze walterkę się zagadałem, walterki nie odpiąłem. Trzeba będzie ją po tym kursie, nie, ja już kończę dzisiaj i finito, wystarczy. Będzie z 4 beczki to z 1,5 hektara spokojnie zalane. Gdzieś około 1,5 hektara będzie zalane. Tak jak mówiłem, te pole blisko domu, po Goliacie. Zalewam sobie gnojowicą. Kurde, to jest robota bliziutko, tylko pach, pach. Beczułka za beczułką. I roboty ubywa. Powiem wam, że chyba nie trzeba robić oświetlenia do beczki roboczego, bo jak uchylę szybę, to w halogenach widzę, jak jest podlewane. Cieszy mnie bardzo ten fakt, niezmiernie. A i trochę źle podjechałem. Będzie brakować, będzie niedolane. A to tak brzydko jeszcze od drogi ruchliwej. No pany, no tak się nie robi. O, cyk, cyk, cyk. Cyk. Żeby do rowu nie nalać. <laughs> Szkoda. Czarnego złota byłoby. O. Może nie brzmi jak pompa w jaskini, ale też ma swój charakter. Nie mówcie, że nie. O. Pięknie przemiesza się te resztki z tą Coca-Colą.
To ładnie będzie się to wszystko przerabiało. Prima sort, można powiedzieć. Te resztki się przerobią. Ale słomy to tu leży. Od ciula, jeszcze by nabelował. Dzisiaj mogłem belować to. <laughs> Trochę tej ściółki by było. 3 na godzinę, nie wiem ile to beczek. Wyjdzie tak gdzieś pewnie 2,5 na hektar, czyli około 40 metrów sześciennych. Czyli na te 4 hektary 10 beczek. Jak ciął, 4 beczki wywiezione, czyli jakieś 60%. A może jeszcze jedną spod obory wywieziemy, to już by połowa była. To jutro kurna do kawusi by już było skończone. Na kawusie bym miał zalaną działkę. Pamiętam te pole, to i joskinem się przez dzień zalewało. Ale to tak, tu mieszadło wstaw, tu przestaw. Tu idź, tam idź, tu wąż ciągnij, tam ciągnij, no cały dzień pierdzielenia. A tutaj półtorej godzinki, dwie z wieczora i 2 godzinki z rana i pole ogarnięte gnojówką. I to jeszcze na grubo. Wybaczcie, nie chce mi się już iść światła zaświecać, także tak na szybko. Jest godzina już prawie 19, o za 5, także trzeba publikować dla was film, więc chwilkę mam 5 minut na pogadankę, takiego nubskiego monologu. No ogólnie co, no to tak jak widzieliście, zapakowaliśmy resztę kukurydzy dzisiaj w rękaw. Przywiozłem brakujące klamoty, czyli słupki, bo nie powiedziałem co przywiozłem. Słupki te tutaj przy stole paszowym. No i tam jeden do agrafek zabrakł, także łącznie 7 słupków przywiozłem i jedno ruszto 2,5 na 115, 250 na 115, bo tak wiecie, było brane wszystko na styk, a tu z tego trzeba było uciąć, bo popękane, ukruszone, jak to używane, a to tu, a to tam i zabrakło akurat jednego całego. No i gdzieś tam może nie domierzyłem, gdzieś się miara rozstrzeliła. Jedna muka jest zrobiona na tym projekcie moim, to przyznaję się, to mi rozjechały się gdzieś pomiary, bo to laserem mierzyłem. No i tak nie przyszło do głowy, żeby tu to zweryfikować, ale z drugiej strony to na dobre wyszło, bo jakby tej muki nie było, Byłby mały ząg. Także tutaj, no zobaczycie, pokażę wam ogólnie w niedzielnym filmie, jak tutaj wszystko wygląda, co się tam wydarzyło. Po prostu uwidocznię to, uzmysłowię, bo to tak, no wyszedłem z światła, bo to tak na sucho nie wytłumaczę. No wyjdzie lepiej, o, chyba koleżanka ruje ma. Albo tak fiksuje po prostu. <laughs> Ciężko wyczuć. Zaraz zobaczymy, co to za koleżanka, tylko już dogram do końca. No i na koniec dnia parę beczek. Mówiłem, że dzisiaj muszę zacząć i zacząłem, ale motywacja, tak jak i wspominałem, to taka, że tutaj na obiekcie już było pełno, także jedną stąd, trzy z tamtego zbiornika. Ciekaw jestem, ile zostanie, żebym się nie zdziwił, że jeszcze kurczę, że ze 20 beczek jutro cały dzień będę ciągał. Może tak być. Ciężko oszacować w tej landarze, ile jeszcze zostało. Chyba jakiegoś tam obrzyna wezmę 4 metry długości albo dłużej, żeby dokładnie sobie zmierzyć, ile jeszcze tam tej głębokości tej gnojawy jest, żeby wiedzieć, jak planować tutaj te rozłożenie eleganckiego towarku. No i także powoli, powoli sezon na szczęście dobiega końca, bo już mam serdecznie dość, by już człowiek zajął się czymś innym. A tak jeszcze trochę trzeba na tym traktorku popyrkać, ale nieźle. Już jest bliżej niż dalej. <laughs> Patrząc przez cały sezon, jaki ogrom roboty się zrobiło, to, co teraz zostało, to można powiedzieć, że jest taka, no, pierdółka <laughs> na te ostatnie listopadowe dni. No ale póki jeszcze jest w miarę legalna możliwość stosowania nawozów naturalnych, trzeba z tego korzystać i troszeczkę przy wykorzystaniu dobrej pogody, no już się zająknąłem, bo chciałem powiedzieć słowo, którego nie można. No, przy wykorzystaniu dobrej pogody opróżnić magazynki. Także dobra, kończymy dzisiejszego vloga. Ja publikuję film, bo atmosfera tu się robi gęsta, coraz bardziej gęsta. Koleżanki dzisiaj ewidentnie nie współpracują przy nagrywaniu monologu. No i tak to mówię, jeszcze raz podkreślam, szykuje się fajna niespodzianka na 1000. odcinek. Dla mnie i dla was, także dla każdego coś dobrego za ten wkład w rozwój tego kanału. Jeszcze trochę negocjacje myślę, że będą trwały. Zarzucę pewien pomysł, żeby to zrzucić, skonsultuję, żeby coś dla was też ciekawego było. Także dobra, dzięki za oglądanie. Widzimy się standardowo jutro, ale jak to wrzucę jutro wieczorem, to może jeszcze dzisiaj się widzimy. Także do zobaczenia.